Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Action. Pod spodem macie czasówkę z konkretnymi kategoriami. Tutaj trochę przebitek z dzisiejszego wideo i zaraz będziemy zaczynać. Zaczynamy od kategorii hobby i tutaj, jeżeli chodzi o nowości, zauważyłam za prawie dziewięć złotych tusze do stempli. Pięć różnych kolorów, bardzo ładnie prezentują się na żywo i tutaj też mamy kilka wariantów do wyboru. Kolejna nowość jest to dekoracja ścienna za prawie czterdzieści trzy złote. Bardzo duża, wymiary pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Tutaj ta dekoracja jest na płótnie. Też mamy kilka różnych wariantów. Ja Wam pokażę tą pierwszą dekorację i tam z tyłu mamy troszeczkę inną. Oczywiście tutaj wyciągnę z tej półki, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak ona się prezentuje w całej okazałości. Muszę powiedzieć, że nie była aż tak bardzo ciężka. Tutaj zresztą widzicie, że bez problemu podniosłam ją jedną ręką. Tak więc też nie powinniście mieć żadnych problemów. Ją odłożę na swoje miejsce i przejdziemy dalej do kolejnej nowości, jaką znalazłam. A tą kolejną nowością za prawie czterdzieści trzy złote jest zegar wykonany z metalu i z płyty M D F. Zegary występują w dwóch wariantach, w kolorze takim jasno-czarnym i białym. Zegar ma średnicę pięćdziesiąt centymetrów. Mnie on się naprawdę podobał. Tutaj jeszcze zaraz Wam pokażę ten z tyłu w kolorze białym. To jeszcze był czarny i teraz kolejny to już w kolorze białym. Teraz kategoria biuro. I tutaj zauważyłam takie, bym powiedziała, piórniki. Cena to prawie siedem pięćdziesiąt. Jest to etui na długopisy, różne warianty, bardzo duże. Ja szczerze Wam powiem, że tego typu produkty używam jako zwykłe kosmetyczki. Tak więc polecam, jakby ktoś szukał coś dużego, a taniego. Kategoria media. I pierwszy produkt, jaki zauważyłam, za prawie dwadzieścia dwa złote jest to zestaw dwóch mikrofonów z klipsem. Uważam, że jest to rewelacyjna cena. Jestem ciekawa, jak sprawują się te mikrofony. Tutaj też Wam pokażę instrukcję w języku polskim, a także najważniejsze informacje na temat tego produktu. Tak więc jeżeli ktoś się zna na takich rzeczach, to jak najbardziej możecie sobie na spokojnie przeczytać i zobaczyć specy-, specyfikację tego mikrofonu.
I następna nowość. To tutaj tak, za prawie pięćdziesiąt dziewięć złotych mamy drukarkę do etykiet z jedną rolką. W ten sposób prezentuje się ta drukarka. Dość duża jest, nie jest jakaś szczególnie mała. Tutaj też w zestawie mamy jedną rolkę dołączoną. Oczywiście też Wam tutaj pokazuję najważniejsze informacje, jakie są warte, są na tym opakowaniu. I obok tej drukarki mamy również zapasy rolek. Tutaj cena prawie piętnaście złotych, trzy sztuki i te, jeżeli chodzi o te rolki, one też, jak tutaj zauważyliście, występują w różnych kolorach. Kategoria gotowanie i pieczenie. Pierwszy produkt za trzynaście złotych jest to rozdrabniacz do warzyw wykonany z tworzywa sztucznego. Występuje w różnych kolorach. Też najważniejsze informacje. I jak tutaj zauważyliście, on jest taki ręczny. I oprócz tego produktu, kolejny produkt, który zauważyłam za trzynaście złotych, są to dozowniki do mydła z gąbką. Różne warianty, mega ładnie wyglądają na żywo, są bardzo ciężkie, imitują marmur. Jest to jakiś wyrób, ym, żywicopodobny, coś, e, takiego. Tutaj zresztą jest to napisane. Kategoria szkło. Jeżeli chodzi o tą alejkę, tutaj pierwszy produkt, który przykuł moją uwagę, są to takie, ym, kubeczki że z podwójnego szkła za prawie dwanaście złotych, pojemność trzysta pięćdziesiąt mililitrów. O ile kojarzę, to te kubeczki już występowały kiedyś, em, w tym sklepie. Są mega leciutkie i obok za dwadzieścia dwa złote mamy taką luksusową bombonierę jednolitrową, również wykonaną ze szkła. Tutaj też pokazuję Wam tą ilustrację, która znajduje się na tym opakowaniu. I oprócz tego jeszcze, e, zauważyłam taki kubeczek za dziesięć złotych, ceramiczny, motyw zwierzęcy, pojemność trzysta mililitrów. I te kubeczki też występowały w różnych wariantach. I kolejny produkt, który zauważyłam w następnej alejce, w alejce z A G D, za prawie siedemdziesiąt złotych mamy taką maszynę do popcornu. Ona występuje w różnych kolorach. Ten produkt też, o ile dobrze pamiętam, już kiedyś był. Tutaj maszyna nie wymaga dodawania, e, tłuszczu. Jeszcze taka przebitka na akcesoria łazienkowe. Kategoria przechowywanie. I tutaj też zauważyłam, że za trzynaście złotych powróciły takie kubki na jogurt z uchwytem i z łyżeczką. Występują w kilku, e, różnych kolorach. Pojemność czterysta pięćdziesiąt mililitrów. Uważam, że są bardzo ładnie, estetycznie wykonane. I teraz przechodzimy do alejki ze sztucznymi kwiatami. I tutaj od razu zauważyłam nową roślinkę. Za prawie dziesięć złotych mamy takiego Kwiata w doniczce imitującej ratan. Ciężka jest ta doniczka. Uważam też, że bardzo ładnie prezentują się te kwiaty. Oczywiście występują w kilku kolorach. Tutaj akurat były już tylko dwa, w kolorze białym i tutaj w kolorze takim jasno-różowym. Mega ładnie wygląda ta roślina na żywo. Alejka z produktami sezonowymi. Za czterdzieści złotych mamy taki wentylator stołowy bez łopatek, ładowany poprzez kabel U S B. Jeżeli chodzi o ten wentylator, też pamiętam go z zeszłego sezonu. Tutaj macie najważniejsze informacje na temat tego produktu i on występuje w dwóch kolorach, w tym kolorze takim szarym i tam z tyłu mamy w kolorze białym. I kolejny produkt, który wiem, że był również w zes-, zeszłym sezonie. Za trzydzieści pięć złotych mamy taką zasłonę drzwiową wykonaną z makramy. Tutaj też mamy różne warianty, jeżeli chodzi o tą zasłonę. Tutaj akurat jedna była otwarta. Jak widzicie, mamy taki drążek wykonany z tworzywa sztucznego, ale to czuć takim naprawdę tworzywem sztucznym, takim plastikiem. I też Wam pokażę właśnie, jak to mniej więcej się prezentuje. Taki drążek, jest to drążek rozporowy. Tutaj najważniejsze wymiary tego drążka i ogólnie też uważam, że naprawdę super wygląda ta makrama. Następnie za sześćdziesiąt pięć złotych mamy zewnętrzny stolik solarny. Średnica pięćdziesiąt centymetrów. Tego produktu wcześniej nie widziałam, też nie pamiętam, żeby coś takiego było w zeszłym sezonie. Muszę przyznać, że dość ciekawy produkt. Tutaj też macie najważniejsze informacje. Maksymalne obciążenie do dziesięciu kilogramów, średnica pięćdziesiąt centymetrów, jak i wyko-, wysokość. Można powiedzieć, że naprawdę ciekawy stolik. I dodatkowo taki plażowy namiot za czterdzieści pięć złotych. Tutaj wymiary. Jeżeli chodzi o ten namiot, to on występuje w różnych kolorach. Tutaj mam w kolorze czerwonym, czarnym, a w kolorze niebieskim. Tak więc każdy znajdzie s-, coś dla siebie. No i według informacji ten namiot sam się rozkłada. Tak więc jakoś szczególnie nie musimy się trudzić. I przechodzimy do kolejnej alejki. E, Tutaj zauważyłam nowe walizki podróżne. Pierwsza, ja ją nazwę Majorka, chociaż tu jest troszeczkę inaczej opisana. Macie dokładne wymiary, wagę tej walizki. Ona występuje w różnych kolorach. Jest wykonana z takiego tworzywa mega takiego sztucznego. I tutaj cena sto dziesięć złotych. Akurat tu była inna cenówka, tak więc ja tutaj Wam wkleiłam prawidłową cenę. I obok mamy kolejne walizki. Walizki Kraków.
I jeżeli chodzi o te walizki, to one są wykonane już z materiału. Cena sto trzydzieści złotych. Również jest to walizka kabinowa. Mam wrażenie, że w tym sezonie te walizki wyglądają o wiele lepiej niż w zeszłym, bo w zeszłym miałam wrażenie, że one są jakieś krzywe, gdzieniegdzie były jakieś takie niedoróbki, a jak gdzieś patrzyłam na te walizki, to one naprawdę wyglądały mega dobrze. Kolejny produkt jest to taka torba plażowa, bardzo duża, za prawie trzydzieści jeden złotych. Są to torby plecione, też mamy kilka różnych wzorów, kolorów, bardzo ładnie wyglądają. Tutaj z wierzchu mamy taki jakby pseudo worek i dodatkowo jeszcze mamy suwak, tak więc na pewno nic nam nie zginie. Mamy też tutaj boczną taką kieszeń, tak więc jak za tą cenę uważam, że to naprawdę super torba. Jeszcze Wam tutaj pokażę z tyłu te pozostałe kolory. Też jak możecie zauważyć, naprawdę jest z czym, w czym wybierać. I tutaj dodatkowo ta torba ma jeszcze taką kieszeń boczną. Oczywiście nie każda ma tą kieszeń boczną, tak więc tak jak powiedziałam, mamy kilka wariantów do wyboru, tak więc też każdy raczej znajdzie coś dla siebie. Dział z oświetleniem i tutaj za trzydzieści złotych mamy taką lampę biurową, ledową do ładowania. Ona występuje w dwóch kolorach, w kolorze czarnym i białym. Jest to lampa taka mega giętka. Tutaj macie najważniejsze wymiary tej lampy. Jeszcze Wam pokażę właśnie tą jej giętkość, żebyście mniej więcej zobaczyli. Możemy ją sobie przestawiać w każdą możliwą stronę. To mi się akurat bardzo podoba. Kategoria uroda i tutaj zauważyłam sztuczne rzęsy za trzy osiemdziesiąt. A tutaj mamy jedną parę, dwie wersje do wyboru i w każdym tym opakowaniu jest również taki miniaturowy klej. Ja szczerze mówiąc wzięłam te rzęsy, jestem ciekawa, jak one będą się sprawowały, jak z tym klejem, bo to też różnie może być, ale ogólnie wyglądają naprawdę super, są mega delikatne, takie leciutkie. I kolejny produkt za trzy dziewięćdziesiąt. Jest to zestaw takich puszków do pudru, dwie sztuki i tutaj też mamy kilka wariantów do wyboru. I następny produkt, który przykuł moją uwagę, jest to zestaw takich lakierów hybrydowych za prawie siedemnaście pięćdziesiąt. Tu mamy trzy lakiery i też mamy, tak jak widzicie, różne połączenia tych lakierów. I dodatkowo za trzynaście złotych mamy takie folie do paznokci, tak to jest nazwane. A tak naprawdę są to właśnie takie jakby naklejki imitujące manicure hybrydowy. Tutaj niestety potrzebujemy do tych naklejek lampy U V. Też Wam pokażę te informacje na temat tego produktu. No i oczywiście też było kilka kolorów do wyboru. Jeszcze taki ciemny, taki beżowy. I ostatni produkt w dzisiejszym przeglądzie za czternaście złotych mam takie płytki ścienne, samoprzylepne. One były strasznie powybierane. Mega ciężkie jest to opakowanie. Tutaj było takie zwykłe w kolorze szarym, imitujące jakby beton. Najważniejsze informacje. I to by było na tyle, tak jak powiedziałam. Tak więc dziękuję za obejrzenie tego przeglądu. No i oczywiście zapraszam na kolejny. Pa, pa!